Mam dzisiaj temat, bo patrzcie, zrobiłem takie coś i to zajęło ponad rok, mówię wam. O takie coś. No i dobra, no i taki problem, że to tak się przydaje, że jak ci się chce płakać, to tylko tak robisz w nocy, co nie takie fajne, co nie takie o, można się wytrzeć, o tak. Bardzo przydatne. Co nie, tylko czekajcie, muszę coś sprawdzić. Coś tam pisze. Kurde, wyłącza się. Wyłączaj. Halo? No kurde, nagrywam. No dzięki. No dzięki, kurde. No wiesz co? No wstydu mi narobiłeś. Wiesz, jaki mam dźwięk w telefonie. No jak tak można? No wiedziałeś, że o tej porze zawsze nagrywam. Nie wiedziałeś, że dzisiaj? A idź ty, kurde, ty zawsze nic nie wiesz. Dobra, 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 dobra. Dobra, ty zawsze nic nie wiesz, wiesz? Ty zawsze nic nie wiesz. Sorry, kolega do mnie zadzwonił, co nie? A to był telefon siostry. Serio, nie no dobra. To był mój, sorry. Nie chciałem się przyznać, że mam taki dzwonek, ale no po prostu lubię. No lubię, no i co z tego? No lubię tą piosenkę, to jest moja ulubiona. Słyszę ją codziennie. No. Oby mi jeszcze raz nie zadzwonił, bo ja mu tak... No czekajcie. Mam taki fajny telefon, co nie? Okej, wsadzaj go tu. O. Jak się tu wyłącza dźwięk? Dobra, może. Spoko. Okej. Dobra, spoko. Ludzie. No i co? No i wróćmy do tematu. No i ta szmatka jest fajna, jest moja ulubiona. O. No i widzicie, no i takie fajne, kurde. Można sobie zrobić samemu w domu. Tylko że to trochę pracy zajmuje, tak rok czy 2 lata. Mówię wam. No, mówię wam. No wiem, że tak dużo zajmuje, ale no przydaje się. Jak chce ci się płakać czy coś. No to pa!